Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Nagrywam nasz materiał idąc czerwonym szlakiem z miejscowości Sielpia do miejscowości Łączna. Jestem w okolicach wsi Kopcie, to jest niedaleko mm, miejscowości Szałas, między Zagnańskiem a Bliżynem. Fantastyczne rejony Gór Świętokrzyskich, cudowne lasy, piękne okolice. Warto chodzić do lasu, warto chodzić do natury, warto z nią mieć kontakt, ponieważ natura ma uzdrawiające działanie. No i uzdrawiające działanie również przynoszą nam planety, przynoszą nam różne szanse, możliwości, czasem też i wyzwania, o nich też mówimy na naszych spotkaniach, więc o tym wszystkim na naszym spotkaniu z astrologią. Co nas czeka w nadchodzącym tygodniu? W poniedziałek koniunkcja Marsa z Uranem, mocny, ostry, radykalny, bojowy, agresywny aspekt, ale też, który ma no, takie swoje dwie strony, no bo z jednej strony mamy oczywiście Marsa, mamy do czynienia z Marsem, planetą, która kojarzy nam się z agresją, walką, czasem też przemocą, ale i z bohaterstwem, odwagą również. Mamy do czynienia z Uranem, który w astrologii symbolizuje wolność, niezależność, kreatywność, samorealizację, twórcze przedsięwzięcia, od, yy, też również jakieś takie działania kreatywne, wolnościowe. Więc jeżeli te dwie planety się połączą, to mają w sobie takiego ducha buntu, rewolucji, zmiany. Oczywiście czasem rewolucje bywają krwawe, okrutne, yy, destrukcyjne, ale często po rewolucjach, dopiero po latach okazuje się, że one takie yy, fantastyczne rzeczy uruchamiają, więc być może to, co w poniedziałek uruchomimy, zaczniemy, zrobimy, będzie miało swoje konsekwencje gdzieś tam w dalszej przyszłości, ale warto przyglądać się temu wszystkiemu, co w nas się burzy, buntuje, wścieka, wkurza. Czasami są to emocje, które są bardzo cenne. My mamy taką tendencję też czasem do takiego yy, tłumienia negatywnych emocji, złości, wkurzenia, irytacji. Yy, to są emocje ważne, często bardzo potrzebne. Mogą mieć działanie wręcz uzdrawiające, więc nie możemy ich dyskryminować i takie emocje właśnie będziemy odczuwać mocno w poniedziałek. We wtorek coś znacznie przeciwnego, do tego samego Urana, ale już Wenus, ale w aspekcie harmonijnym, czyli sekstylu, czyli zupełnie coś przeciwnego. Harmonia, sympatia, współdziałanie, taka bardzo ciepła relacja między energiami, zwłaszcza związanymi z przyjaźnią, miłością, bliskością, braterstwem międzyludzkim.
To bardzo sympatyczny, serdeczny aspekt sprzyjający odbudowie relacji międzyludzkich. No mamy połowę wakacji, fantastyczny czas, no wiemy, zaczął się sierpień. Fantastyczny czas na to, żeby bardziej się gdzieś tam zbliżyć, zwłaszcza te osoby, które miały problem z samotnością, problem z bliskością, problem z brakiem czułości. No to jest cudowna okazja do tego, żeby nadrobić zaległości e, dotyczące partnerstwa, relacji, miłości, czułości. Więc e, taka serdeczność, ciepło, otwartość, bliskość będzie nam towarzyszyć bardzo mocno. We środę coś bardzo podobnego, sekstyl Wenus z Marsem. Bardzo piękny, bardzo sympatyczny, bardzo serdeczny, bardzo ciepły aspekt w takim mocno erotycznym, e, zmysłowym, e, seksualnym zabarwieniu. Bardzo wspierający, bardzo ciepły, bardzo e, delikatny, ale też i sprzyjający miłości. E, więc na pewno ci wszyscy, którzy odczuwają potrzebę większej więzi miłosno-erotycznej, odrobienia zaległości na urlopie, na wakacjach, na wyjeździe, to przecież jest okazja, szansa, żeby, żeby się zbliżyć do siebie, żeby być razem. No to właśnie to nam się bardzo, bardzo będzie udawać. To wtorek i środa są idealne pod tym względem. We czwartek zmiana trochę w tonu i tematu. Merkury wkracza w znak Panny. W tradycji astrologii przyjęło się, że Merkury rządzi znakiem Panny, czyli jest we władztwie, ale jeszcze dodatkowo, taka nietypowa sytuacja, Merkury jest również w wyniesieniu w, znaki pan, w znaku Panny, czyli jest w podwójnie fantastycznej sytuacji, w podwójnie fantastycznej roli, czyli jest to znakomity znak dla Merkurego. Ci wszyscy, którzy mają Merkurego w Pannie, powinni się bardzo cieszyć, bo to jest jakby taki przejaw fantastycznej inteligencji, procesów, fantastycznie działających procesów mentalnych. No i to właśnie wielu z nas będzie odczuwać. Jest to, mimo że sierpień no nie kojarzy nam się z jakąś tam aktywnością umysłową, intelektualną, prawda? Wakacje, luz, dystans, czas wolny, wyłączamy głowę, a tu paradoksalnie mamy takie zdarzenie, które może bardzo wzmocnić nasz potencjał umysłowy, myślenie, intelekt, procesy mentalne, procesy umysłowe, zachęcając wręcz do, do wytężenia umysłu. Zwłaszcza ci, którzy piszą, coś tworzą, realizują jakieś projekty intelektualne, twórcze, kreatywne, informacyjne. Na pewno nie będą mieli powodów do narzekania, będą bardzo zadowoleni, bo to przecież jest aspekt bardzo sprzyjający procesom intelektualnym, twórczym. A ci, którzy są w pracy, którzy już normalnie funkcjonują, bo już wakacje za nimi, albo jeszcze grubo przed nimi, bo przecież nie wszyscy latem wyjeżdżają na wakacje, no to będą mieli poczucie, że Naprawdę fajnie im się ogarnia te sprawy. To jest takie trochę ciekawe, bo wydaje nam się, że wakacje to jest martwy czas, jałowy, nic się nie dzieje, nic nie robimy. A to nieprawda. Są ludzie, którzy właśnie wtedy, właśnie w wakacje najlepiej pracują. Najfajniej im się wiedzie, naj, mają największe, jakby najbardziej sprawne umysły, największe twórcze energie. Więc dlaczego nie? A kto to powiedział, że wakacje czy sierpień muszą być złym czasem na pracę? Bardzo dobrym właśnie, wręcz przeciwnie. W niedzielę dwa aspekty, które mają, no właściwie można powiedzieć, całkowicie odmienne działania. Całkowicie odmienną symbolikę. Pierwszym będzie Wenus w trygonie do Neptuna. E, bardzo piękny, sprzyjający aspekt. Ale za czym to powiem, muszę Wam pokazać coś niesamowitego. Popatrzcie za mną. Popatrzcie na te dęby. To są, to jest stanowisko dębów tutaj. E, pomniki przyrody. Musicie zobaczyć, to są kilkusetletnie drzewa. Popatrzcie, kapliczki, niesamowite miejsca. Są trzy dęby po prostu takie tutaj, widzicie? Ci, którzy chodzą tym czerwonym szlakiem, to wiedzą o tym, znają ten teren. No, przecudowne miejsce, popatrzcie na tę na tę koronę, na ten pień. Zbliżę się trochę. Popatrzcie, jaki stare drzewo. Na pewno ma co najmniej kilkaset lat. Kapliczka przeurocza, przepiękne miejsce. Tu kolejny za mną, czyli takie stanowisko dębów, które ocalały z rzezi yy, pilarzy. Także yy, fantastyczna taka kontakt z naturą. Więc wracamy do naszego Wenus yy, w trygonie do Neptuna. Aspekt ten sprzyja, yy, sprzyja bliskości, miłości, romantycznej miłości zwłaszcza. No tutaj popatrzmy, ten tydzień jest wręcz przepojony, przesycony takimi aspektami, które sprzyjają bardzo erotycznym, uczuciowo-miłosnym poszukiwaniom. Więc, więc ci wszyscy, którzy są spragnieni właśnie tej czułości, serdeczności, troski, erotycznej, erotycznych potrzeb, nie będą narzekać. Naprawdę fantastyczna okazja do nadrobienia zaległości miłosnych jest. Ale to też jest bardzo dobre dla treningu wyobraźni, intuicji, pracy duchowej, relaksu, psychoterapii. Wenus z Neptunem wiemy, że są w pewnej szczególnej relacji. Mówi się, że Neptun to jest wyższa oktawa Wenus. Wenus symbolizuje miłość, Neptun symbolizuje miłość bezwarunkową, czyli na takim wyższym poziomie, bardzo piękny aspekt sprzyjający duchowym potrzebom. Ale z drugiej strony, tak jakby trochę na złość, dokładnie w tym samym dniu będzie też bardzo twardy, bardzo nieprzyjemny aspekt. Relacja dwóch tak zwanych malefików, planet złoczynnych, Marsa i Saturna we wzajemnej kwadraturze. Aspekt ten tradycyjnie w astrologii, w ogóle kwadratura uważana jest za aspekt twardy, saturniczny z natury, tak? Bo kwadratura to taka właśnie coś to twardego, więc Kwadratura ma naturę saturniczną. A dodatkowo tutaj właśnie Mars, który symbolizuje energię, wejdzie w kwadraturę do Saturna. To jest ostrzeżenie, zwłaszcza dla tych, którzy lubią trochę przesadzić, zaszaleć. Alkohol plus brawura, samochód, pływanie, fale. Ludzie czasami robią różne głupoty, a potem płacą za to dużą cenę, więc musimy bardzo uważać na nasze różne dziwne tendencje umysłu, tendencje psychiczne, ponieważ mogą to, może to się odbić na naszym zdrowiu, samopoczuciu, czyli brawura, szaleństwo. Nie eskalujmy emocji, agresji, nie udawajmy, nie bawimy się w jakiegoś tam <clears throat> kozaka, nie udawajmy po prostu, nie róbmy z siebie tutaj jakichś bohaterów. Po prostu to może się niestety dla nas bardzo odbić kosztownie, może być bardzo przykre w skutkach, więc szanujmy swoją energię, dbajmy o zdrowie, dbajmy o formę, w, unikajmy sytuacji, które mogłyby być, tak powiedziałbym, konfliktogenne, kryzysowe, symbolizujące jakąś walkę, jakieś napięcie, jakieś negatywne bardzo działania. Więc może postawmy bardziej na te miłosne aspekty, które symbolizuje właśnie Wenus z Neptunem, niż na tą agresję. Ale być może i będzie to konieczne. Po prostu, no co tu dużo mówić, może się okazać, że musimy coś zrobić, załatwić takiego, co sprawi, że po prostu no, będziemy się musieli z czymś zmierzyć. Więc to też e, warte jest do przemyślenia, zmierzenia się. E, przy okazji zapraszam Was serdecznie na dwa kursy, które ruszają w październiku. Pierwszy to już jest e, ustalony termin, e, czwarta edycja kursu astrologii dla początkujących online. Kurs astrologii jest to bardziej warsztat astrologiczny niż nawet taki typowy kurs, gdzie ktoś słucha po prostu i, i tylko po prostu biernie obserwuje. Nie, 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 to jest interaktywny kurs. Ci wszyscy, którzy byli, to wiedzą, że jest to okazja do tego, żeby się wzajemnie dzielić różnymi wnioskami, różnymi odczuciami. Uczymy się wzajemnie od siebie, pomagamy sobie, rozmawiamy, dzielimy się, więc jest to znacznie lepszy niż taki klasyczny kurs, gdzie tylko słuchasz i nic nie robisz. Uważam, że jest to lepsze rozwiązanie. Ja to tak zawsze stosuję właśnie w tego typu warsztatach, więc kurs astrologii dla początkujących oraz dla tych, którzy chcą sobie odświeżyć wiedzę astrologiczną, wzmocnić, poprawić. Generalnie przede wszystkim koncentrujemy się na interpretacji horoskopu indywidualnego. I ten kurs się zaczyna trzynastego października. Już są zapisy, już się można zapisywać, już się można rejestrować. Linki do rejestracyjne są na mojej stronie internetowej oraz na profilu Solarius Astrologia Piotr Gibaszewski na Facebooku, na którym zresztą oglądacie te filmiki również, więc bez problemu znajdziecie link, zresztą pod nagraniem też będzie.
Oraz jeszcze nieustalony termin kursu Tarota. Dwuczęściowy, fantastyczny kurs Tarota. To jest temat, z którym się też trzydzieści dwa lata gdzieś zajmuję. Napisałem książkę o tarocie. Studiowałem ten temat od strony religioznawczej, symbolicznej, mitologicznej, ale też i praktycznej. Zajmuję się tarotem też praktycznie, więc można już powoli gdzieś się przygotowywać. Niedługo będziemy konkrety, zaproponujemy konkrety co do kursu tarota. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy sierpień, połowa wakacji. Dużo odpoczynku, dużo ładowania energii. Tym się zajmujemy, tego życzę Wam na to, na ten czas wakacyjny. Dużo dobra. Zapraszam za tydzień.